Punkty styku w marketingu i jak powinieneś je zaplanować. Punkty styku to każde miejsce, gdzie klient trafia na Twoją firmę. Social media, YouTube, banery, a nawet opinia znajomego. Każdy punkt to szansa na przyciągnięcie klienta do Twojej firmy. Takie punkty styku powinny być dostosowane do procesu zakupowego klienta. Decyzja zakupowa klienta składa się zazwyczaj z konkretnych kroków. Twoim celem jest to, żeby pojawiać się w konkretnych miejscach, tak by klient poznał Twoją firmę i markę. Zaplanuj marketing strategicznie. Zmapuj proces zakupowy klienta, gdzie szuka on informacji, jeśli chce kupić Twój produkt. To są właśnie punkty styku i tam powinieneś inwestować pieniądze w marketing. Wejdź na stronę naprawimyfirme.pl, sprawdź nasz blog, gdzie opisujemy temat marketingu i tego, jak stworzyć strategię marketingową krok po kroku. Link do bloga znajdziesz w opisie filmu i przypiętym komentarzu.